Pierwsza tura wyborów prezydenckich bez ostatecznego rozstrzygnięcia. To oznacza, że do wyłonienia nowej głowy państwa potrzebna będzie druga tura. Zmierzą się w niej Rafał Trzaskowski z Koalicji Obywatelskiej i popierany przez PiS Karol Nawrocki. Kandydatów po pierwszej turze dzielą niespełna dwa punkty procentowe. Na podium także Sławomir Mentzen z Konfederacji z prawie piętnastoprocentowym poparciem wyborców. Tuż za podium Grzegorz Braun. Wynik między czterema a pięcioma procentami poparcia uzyskali Szymon Hołownia, Adrian Zandberg i Magdalena Biejat. Pozostali kandydaci nie przekroczyli półtora procenta poparcia. Rafał Trzaskowski osiągnął też najlepszy wynik w województwie warmińsko-mazurskim. Głosowało na niego prawie trzydzieści pięć procent wyborców. Ponad siedem punktów procentowych stracił do niego Karol Nawrocki. Sławomir Mentzen z ponad piętnastoprocentowym poparciem wyborców. Tuż za podium Grzegorz Braun, Magdalena Biejat i Adrian Zandberg. Pozostali kandydaci osiągnęli wyniki podobne do tych w skali kraju. Druga tura wyborów prezydenckich odbędzie się pierwszego czerwca. Po raz szósty w Elblągu odbył się bieg nadziei dla elbląskiego hospicjum. Wziął w nim udział między innymi Mariusz Gnaciewicz z Milejewa.
Ciężko to opowiedzieć, co człowiek czuje w środku. Jest to pomoc, no moim zdaniem jest to mega pomoc. Dlatego brałem, dowiedziałem się tylko, od razu się zapisałem.
trzystu trzydziestu uczestników wzięło udział w biegach na pięć i dziesięć kilometrów. Nie liczyły się jednak wyniki sportowe. Najważniejsze było wsparcie dla hospicjum, które od lat niesie pomoc osobom przewlekle i nieuleczalnie chorym.
Ja pomagam na, na co dzień, ponieważ też w rodzinie mamy niepełnosprawną osobę i... A kto wie, co nam się nas w życiu jeszcze czeka tak naprawdę? Czy nam nie będzie potrzebna pomoc?
Hospicjum elbląskie ma pod swoją opieką dwudziestu ośmiu pacjentów. Huk obudził mieszkańców domu przy ulicy Olsztyńskiej w Łęgajnach.
Usłyszałem huk wielki, taki no, no ścinający się betonów, no bo to te słupki poszły i później się obudziłem, ubrałem i, i, i patrzę, że tutaj z tego okna akurat e, patrzę, że mam tego busa w ogródku.
pięćdziesięciodziewięcioletni kierowca we wtorkowy poranek w Łęgajnach zjechał na przeciwległy pas jezdni. Następnie na chodniku potrącił dwudziestosześcioletnią kobietę, uderzył w ogrodzenie i wjechał na prywatną posesję. Poza pieszą poszkodowanych zostało czworo nastolatków, którzy jechali busem. Kierowca był trzeźwy.
Budujemy pełnowymiarowy, pełny, kompletny stadion.
To efekt analiz, które przeprowadziło miasto. Pojawia się pytanie, skoro Olsztyn nie miał sześćdziesięciu milionów na budowę jednej trybuny, to skąd weźmie pieniądze na cały obiekt? Prezydent odpowiada.
Będziemy wykorzystywali zarówno zewnętrzne dotacje, jak i rynki, jak i mechanizmy finansowe dostępne rynkowo, czyli kredyty czy, czy obligacje.
Stadion będzie kosztował około dwieście milionów złotych. Za inwestycję ma odpowiadać spółka Hala Olsztyn, która administruje Halą Urania.
Na tym polega wykorzystywanie pełno obiektów, nie tylko na tych funkcjach komercyjnych, nie tylko liga piętnaście meczów w sezonie, czy, czy, czy też więcej w niektórych przypadkach, ale, ale też żeby to działało na co dzień, wszystko funkcjonowało, tętniło życiem, żeby też można było częściowo pewnie skomercjalizować niektóre rzeczy.
Władze Olsztyna zapewniają, że stadion powstanie w ciągu czterech lat. Strażacy i policjanci na osiedlach i kilka zamkniętych ulic. Tak wyglądał czwartkowy poranek w Iławie. Przedstawiciele służb ewakuowali mieszkańców miasta z bloków w pobliżu miejscowego zakładu karnego. Podczas prac budowlanych znaleziono niewybuchy z czasów drugiej wojny światowej.
Przyjechał patrol saperski z jednostki wojskowej z Lidzbarka Warmińskiego i podjął, jak się okazało, trzy pociski artyleryjskie kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów oraz jedną łuskę, która została przetransportowana na poligon.
To nie pierwsze tego typu zdarzenie. Tylko w tym roku patrol saperski z Lidzbarka Warmińskiego rozbroił osiemset siedemdziesiąt materiałów wybuchowych i niebezpiecznych w zachodniej i centralnej części województwa warmińsko-mazurskiego. Okolice osady Rudka w powiecie kętrzyńskim. To właśnie tu powstaje kolejny odcinek wieloelementowej zapory inżynieryjnej przy granicy z Rosją. Wojskowa instalacja ma odstraszyć potencjalnego agresora i ochronić polskich żołnierzy. Na miejscu cały czas pracuje ciężki sprzęt. Część betonowych przeszkód, zwanych przez wojskowych jeżami, jest już gotowa.
Jeden z wielu aspektów przygotowania Tarczy Wschód, obejmującej również systemy rozpoznania, ostrzegania, systemy obrony przeciwchemicznej, systemy logistyczne, systemy ochrony wojsk.
Gdy wojsko buduje elementy tarczy, nad ochroną granicy czuwa Straż Graniczna wyposażona w nowoczesny system perymetrii. To sieć kamer i czujników detekcyjnych wykrywająca każdy ruch na pasie granicy.
Bariera powoduje wspieranie tych zadań Straży Granicznej, jednakże tutaj najistotniejszy jest czynnik ludzki, czyli wyszkolenie funkcjonariuszy, ich doświadczenie, które oceniam na bardzo wysokim poziomie.
Perymetria działa od prawie dwóch lat. Wojskowa zapora ma być gotowa w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Rząd na realizację tarczy Wschód planuje przeznaczyć dziesięć miliardów złotych.